John, jesteś otoczony! Stój! Stój, John!
Tu trzeba Sylwestra Stallone, żeby naciągnąć ten łuk. Przestawiłem się w cień, bo słońce bardzo prześwietla kadry. Czuję, że mi mięśnie odmawiają posłuszeństwa. Bardzo mam spracowane ręce po tym struganiu, no ale to już nie wchodzę w szczegóły, myślę, że każdy sobie to może wyobrazić. No cóż, yy, skróciłem cięciwę, przynajmniej tą wstępną naciągową linkę. Wydaje mi się, że to dolne ramię, które się mocniej zgina, jest po prostu nieco bardziej wybrane, a to jest bardziej mm, proste, to po pierwsze. Po drugie, tutaj jest ślad po jednym sęku, a tu jest jeszcze wciąż drugi sęk, co myślę, że musi mieć jakiś wpływ na to, że to ramię mniej pracuje. Jeżeli napnę ten łuk i założę tą długość cięciwy, którą mam teraz roboczo przygotowaną, to sądzę, że to już będzie docelowy układ w całym łuku. Nie, już widzę, że po pierwsze tego nie napnę, a po drugie z mojej perspektywy było widać, że przy tym maksymalnym wygięciu, które teraz uzyskałem, długość, odległość między majdanem a cięciwą byłaby zbyt duża. Zatem muszę znów troszkę wyregulować tą linkę. Dosłownie może centymetr, może półtorej. Już prawie.
<laughs> Robota wydaje się być skończona. Efekt, na którym mi zależało, nie do końca jest uzyskany, no ale okej, to jest łuk survivalowy, a nie tradycyjny, historyczny, który robi się znacznie dłużej w bardziej komfortowych warunkach. To ramię niestety nie wygina się tak mocno jak to i tu jest pewna asymetria, ale to, z czego jestem zadowolony, to, że cięciwa jest e, ładnie ułożona wzdłuż środkowej linii łuku, e, majdanu i obu ramion. I co ważne, tutaj mam zmierzoną połowę długości łuku i mierząc w tym miejscu jest to dobra, dobra e, odległość, czyli właśnie ręka ok, dłoń ok, e, gdzieś na wysokości połowy kciuka mm, tutaj ta cięciwa przebiega, licząc od tej powierzchni. Tak więc to jest dobry dystans. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ w trakcie strzelania cięciwa bardzo mocno biłaby tutaj w nadgarstek. Uważam, że ten dystans powinien być może troszeczkę jeszcze większy, może centymetr, ale już boję się wprowadzać kolejnych, kolejnych regulacji. Podejrzewam, że parakord, jako że jest to linka, która pracuje, nie jest idealny na cięciwę. Cięciwa powinna być wykonana z takiej linki, która, czy też takich włókien, które po prostu są nierozciągliwe. Przynajmniej nie w takim stopniu jak parakord. Ale nic lepszego nie mam, zatem cieszę się z tego, co mam. No i cóż, trzeba zabierać się wreszcie za strzały i spróbować jakkolwiek to naciągnąć i dać z tego próbny strzał. Jak do tej pory, z tych efektów, które widzicie, <laughs> jestem niezmiernie zadowolony i dumny, mimo że po prostu ręce mi mdleją.
Z łukiem już nie poszaleję. Strzałę jeszcze można w znacznym stopniu dopracować. E, posiada lotki. Lotki są trzy, e, ułożone w taki sposób, aby nie blokowały się na cięciwie. Zatem można dać próbny strzał. Ym, nie ma żadnego ym, tutaj grotu, grota. Ta strzała nie jest nawet utwardzona w ognisku. Niemniej jednak jest to po prostu próbne strzelanie. Niemniej jednak już do celu. Oby łuk to przeżył i moja ręka również. Pierwsze koty za płoty, efekt żałosny. Wydaje mi się, że to może być wina tego, że Majdan nie jest podcięty, czyli strzałę po zwolnieniu od razu przerzuca na bok. Dlatego ona zupełnie nie dostaje trajektorii, ale zobaczmy raz jeszcze. Odrobinę lepiej. Zobaczmy, czy raz jeszcze się uda taka sztuka. To już widzę, że będę musiał Majdan podciąć z tej strony. Jeżeli dobrze nazywam tą część łuku.
Niestety trzeba robić głębsze nacięcia na strzały, co jest dość trudne z tym nożem. Bardzo by się przydała piła, ponieważ strzała sobie gania na cięciwie. Odrobinkę na lewo. Zobaczmy, jak wygląda strzała wyciągnięta z gruntu. Strzał numer trzy. Chyba kierunek moich prac jest słuszny. Taka ładna dziurka. Dwa trafienia, tu i tu. To już było wcześniej nacięte, ale to trafione i to trafione. Okrągłe takie otworki. Ten zdołowany strzał podejrzewam, że jest ostatnim strzałem. Gdy naciągałem łuk, było wyraźnie słychać trzaśnięcie, dlatego lekko odpuściłem i wypuściłem strzałę. Strzała poszła niżej.
Niestety, mój piękny łuk właśnie dokończył swojego żywota po serii kilku strzałów. Obstawiałem rejony sęków, natomiast tuż pod sękami, tu gdzie jest gładko, niestety nie ma żadnych śladów, ale ta powierzchnia musiała, widać, mocno pracować. Ach, <laughs> miałem szeroko zakrojone plany co do tego łuku. Wróciłem do swojego warsztatu ze strzelnicy tuż obok. Nie chciałbym się pozbywać tego łuku. Włożyłem w niego masę pracy. To jest, sumując te wszystkie robocze godziny, no to jest jeden pełen, bardzo solidny dzień pracy, jeżeli chodzi o wykonanie łuku. No, jedna strzała to już nawet nie liczę, tu jest przygotowane są promienie kilku przyszłych strzał. Nie chciałbym się tego pozbywać, bo miałem plany co do tej konstrukcji i nie chodziło o jakieś bardzo długodystansowe strzelania. Ten łuk miał, nie chcę spoilerować, czemu miał służyć, ale miał wykonać swoje zadanie, oczywiście to miał być strzał. Niekoniecznie z jakiejś morderczo dużej odległości. E, mogę zastosować bardzo doraźne i z pewnością niewystarczające rozwiązanie, to znaczy zdjąć cięciwę i zawinąć go power tape'em. I to pewnie spróbuję zrobić, wiedząc, że no, to tylko pewnie na dwa trzy strzały, a dalej to już jest tylko i wyłącznie pęknięcie. Mocna praca cięciwą, jeszcze próbowałem parę razy strzelić. Mocna praca cięciwą, tak aby ta strzała miała jakąkolwiek energię, no w tym momencie odpada. Może power tape coś zmieni. Eee, czy żałuję tej decyzji? Oczywiście, że nie. No, troszkę żałuję tych godzin wsadzonych w tą pracę, w tą konstrukcję, ale nie żałuję samej w sobie pracy i tego wysiłku i odcisków na dłoniach. Wykonałem taki łuk po raz pierwszy i musiałem podjąć decyzję, czy wykonać konstrukcję klasyczną, czyli właśnie z jednego kawałka drzewa bardzo pieczołowicie struganego, czy też zastosować inną metodę, wykorzystanie kilku badyli chudych, prostych i elastycznych, na przykład z leszczyny albo z grabu. Tak jak tutaj trzymam te strzały, są trzy promienie w tym momencie w ręku trzymam. Można wykorzystać pięć, siedem, w zależności od tego, jak bardzo są chude. I takie e, oczywiście badyle, one też mają swoją elastyczność, sprężystość. To znaczy można złączyć je cięciwą i dawać z tego strzał w ten sposób. E, wydawało mi się to pójściem na łatwiznę, dlatego sięgnąłem po bardziej ambitny projekt. No i swego <laughs> rodzaju porażka mnie spotkała, chociaż ciężko mówić o porażce w momencie, w którym się zdobywa nową wiedzę, nowe umiejętności i nowe doświadczenie. Pod tym względem było warto. Eee, Ale już niestety nie mam czasu na to, żeby zrobić od nowa drugi łuk w takiej konstrukcji, albo nawet ten z badyli. Możliwe, że z takich cienkich witek łuk jeszcze pojawi się na kanale gdzieś kiedyś, może w przyszłości, w ramach innej wyprawy. Natomiast na ten moment eksperymenty z łukiem są skończone. Zabiorę się za jego taką bardzo doraźną naprawę, która pewnie niewiele mu pomoże, no ale nic innego nie mam. Nie mam innego wyjścia po prostu, muszę to zrobić. No i czas mnie na tyle goni, że po tym pełnym dniu postojowym, który tutaj odbyłem, no muszę opuszczać ten malowniczy wąwóz i te piękne skały i ruszać w dalszą drogę do mojego docelowego rejonu. W tym docelowym rejonie bardzo by mi się przydał łuk. Niestety, <laughs> mimo taśmy power tape, to jest kontuzja już, z którą nic się nie da zrobić. Wielka szkoda, no pozostaje mi ten łuk porzucić i zająć się innymi tematami równie ciekawymi. Jestem wyrąbany, ale pozytywnie. Słońce już zachodzi. E, może jeszcze nie całkiem za daleki horyzont, ale tutaj za ten bliski już nie widać tarczy słońca. Ja muszę pewnie poładować kamery obie, przede wszystkim zebrać opał. I dzisiaj już daję sobie totalnego luza. Mm, miałem plan co do tego prezentu tajemniczego znalezionego w jaskini, czyli tego, na czym już zdołałem się kimnąć. Taki dość gęsty, ale nie za gruby splot. Mam co do tego pewne plany i właśnie zastanawiam się, czy one poprzez fakt, że łuk nie działa, czy realizować je. Chciałem wykonać sobie odpowiednie wdzianko, może niekoniecznie takie jak miał John, na zasadzie proste poncho. Chciałem coś bardziej fikuśnego z kapturem i z tym łukiem, no to byłby klimat niesamowity, a odpowiednie przybrudzenie tego i dowiązanie sznurków mogłoby spowodować, że byłby, byłby to fajny ciuch maskujący. Jak mnie najdzie dzisiaj chęć, To pobawię się z tym już przy ognisku, a jak nie, no to po prostu kładę się dzisiaj. To jest właśnie, mam na myśli ten, ten prezent. To jest właśnie ten jeden z przedmiotów, który specjalnie yy, spakowałem, zabrałem, niosłem przez tydzień w tym swoim mieszoku, aby to scenariuszowo znaleźć. E, podobnie jak w dwa tysiące osiemnastym roku na Krecie realizowaliśmy z kolegą taką formułę, gdzie uciekamy z hotelu i chronimy się w dziczy i z tego hotelu y, w realnej sytuacji byśmy ukradli przedmioty, które by nam służyły do przetrwania w dziczy. Zachęcam na playlistę właśnie wyprawy na Kretę dwa tysiące osiemnasty rok. No i ważne jest to, że żeby nie łamać prawa i nie okradać nikogo, nawet z prozaicznych rzeczy prostych, to ten cały sprzęt żeśmy ze sobą po prostu z Polski wtedy na tą Kretę przywieźli. Więc to, co mogło być w hotelu typu czajnik, tasak, zasłonka prysznicowa, jakieś tam powleczki i tak dalej, to wszystko żeśmy przywieźli ze sobą tak, aby to w cudzysłowie ukraść na tej Krecie, czyli ruszając z hotelu w dzicz wykorzystać i zaimprowizować. I dokładnie taki sam motyw jest z tym, z tym prezentem. Ta prezentowa płachta w filmie Pierwsza krew odegrała bardzo ważną rolę. Co ciekawe, gdy czyta się o jakby historii produkcji tego filmu, to tam jest taki motyw, że scenariusz tego nie przewidywał, że John będzie miał na sobie właśnie takie improwizowane poncho. To podobno była pełna improwizacja w trakcie nagrywania kolejnych scen, gdy on wbiega na to śmietnisko z różnymi odpadami, śmieciami, no i znajduje płachtę. I to była po prostu jego inicjatywa podobno. I później taka ciekawa historia, scenarzyści, przepraszam, nie scenarzyści, tylko osoby od charakteryzacji. Osoby od charakteryzacji, tak aby bohater zawsze na przestrzeni wielu dni zdjęciowych wyglądał tak samo, to bali się i trzęśli się o to poncho prezentowe, że ono się rozedrze, zgubi, czy gdzieś tam straci wygląd, bo zależało im, żeby w kolejnych scenach wyglądało to właśnie dokładnie tak jak wtedy, gdy on na tym wysypisku to zaimprowizował, zrobił i ubrał na siebie. Tak więc ja nie mogłem sobie pozwolić na wyprawę w stylu Rambo, nie zabierając ze sobą jakiegokolwiek prezentu. No i mówię, posłużył mi jako podścielenie jak na razie pod, pod mój śpiwór na liście. Tam jest jeszcze zdobyczny worek na śmieci, rzucony jako izolacja od podłoża. I to jest właśnie ten jeden z elementów, który niosłem ze sobą właśnie w mieszoku, no w taki sposób, aby was zaskoczyć tym znalezieniem tego przedmiotu. Nie chciałem buszować po czyichś szopach czy garażach, nie chciałem wchodzić w konflikt z prawem, nie chciałem nikogo okradać i też nie chciałem powierzać jakby przygody dla was nagrywanej jakiemuś przypadkowi. Dlatego właśnie zdecydowałem się to ze sobą zabrać.
Na pewno jeszcze znajdę dla tego jakieś ciekawe zastosowanie. Muszę się wyspać, mam nadzieję, że noc będzie bez kaszlu. No i wcześnie rano trzeba będzie się zebrać i ruszyć. Ruszyć w dalszą trasę.
Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie universal survival kropka p l.